Siemanko wszystkim, z tej strony Jacu, a dzisiaj sobie zrobimy kolejny horrorek, jedziemy z kolejnym, witam was na horrorowelove, jedziemy z kolejną częścią. Tym razem pogramy sobie i będziemy grać w hotelu. Tak, mamy tutaj oczywiście jakiś hotel, mamy tu, nie wiem, spędzić noc czy coś, coś w tym stylu. I uwaga, powiem wam, że ten odcinek może być najstraszniejszy ze wszystkich horrorowelove, ponieważ czytałem, ta gra jest po prostu straszna, jest po prostu straszna. No ale po prostu ja to oczywiście robię dla beki, żebyście też mieli ze mną, ze mnie polewkę, także jedziemy z tym koksem, zobaczymy, czy jest na serio taka straszna, jak oni to tutaj piszą, nie? Tu mamy oczywiście test audio, tu mamy grafikę oczywiście i play game. Zobaczymy sobie, co tutaj mamy. Between the times, o druga, trzecia w nocy, there were several reports made of a single gunshot heard from the hotel. Jakiś, aha, strzał. The occupants of the hotel quickly vacated the building. Search safety. No i co? Można to jakoś pominąć? Wow, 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 o, <laughs> ja nie mogę. O kurde. Dobra, dobra. To wszystko, na co cię stać, tak? No to jedziemy z tym koksem, dobra. Jesteśmy tutaj w jakimś pokoju. I co my tu mamy? A E to interact. Helen is pregnant. Aha, Helen jest w ciąży. No, plan the band. No to akcja. Dobra, więc osmolimy to na razie. Jak chcecie, to oczywiście możecie sobie zrobić pauzę i to sobie przeczytać, przetłumaczyć. No ale my nie będziemy oczywiście, będziemy sobie oczywiście grać. Dobra, na razie jest dziwna cisza. Sobie to podgłosi, żebym ja miał to zamknięte drzwi. O, no nie, korytarz. Kurczę, jak ja nie lubię takich korytarzy. Dobra, tu da się wejść. Nie da się. Cisza, jak nie wiadomo co. Powiem wam, że jest zły znak, bo mi się ręce pocą. Jest ogólnie tak gorąco, nie? Że ja nie, tutaj nie wytrzymuję, nie? Jest coś za mną? Ciemno, strasznie ciemno. Cholera, tam coś będzie. Tu jest wszystko zamknięte. Dobra, nie będziemy omijać te drzwi. Jest coś za mną? Na razie jest cisza i to przerażająca cisza. How did this happen? This is not how was meant to be rare. She was too important one. Wow, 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 wow. Ja pikole. Dobra. Nie, na razie nie ma tak strasznie, nie? Dobra, te drzwi się tu otwarły. Mamy tu wejść?
Tu jest coś do przeczytania? Kurde! Co to jest? Pusta kartka? Super. No to niewiele się dowiedzieliśmy. Ło. Aha, szafę otwarłem, dobra. Jakiś dziwny dźwięk. Jakaś para jest. Wow! Wow, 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 wow! Kurde mol! Gdzie ja jestem? Ej, gdzie mam iść? Cholera, ciemno jak... Ktoś tu płacze. Wód, co to ma być za gra? Jest karteczka. It was in the left here alone. Helen, where are you? Just shut up. Wow, wow! Gdzie mam iść? Słuchajcie, ciary mam jak nie wiadomo co, nie? Tu mam iść? Słuchajcie, jest zły, zły oznaka. Normalnie się całe pocę, nie? Wow! Jej! Co to było? Co to jest? Ej, ściany się przesuwają. I co mam? Ej, wziąłem jakiś klucz. Da się otworzyć? Ej, nie da się tego otworzyć. LOL, co teraz, ej? Kurde. Co to się stanęło? Jesteśmy w tym samym punkcie, lol. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w tym samym miejscu. Bierzemy tutaj tą kartkę. Helen, where are you? Tu się włączyło teraz. Będziemy dalej. I teraz tutaj trzeba coś z tym kluczem zrobić, nie? Bierzemy ten klucz. Ale które drzwi mamy otworzyć? No chyba te, nie? Żebyśmy tej gry nie zaczęli od nowa. Dobra, teraz tutaj się to... Dobra, bierzemy ten klucz. Bierzemy to i otwieramy coś. Któreś może z tych drzwi? Tutaj nie. O, otwarło się, otwarło się, otwarły się, otwarły się. Jest! Nareszcie się... Wow, wow! Skąd to ten... Dziecko!
Matko jedyno, co to jest za chora gra? Ty, kartka się pojawiła. W końcu jest cisza. Help me, but I still cannot, nie może spać. Uff, moje myśli są stracone przez nią. Potrzebuję cię, Helen. What's happened? Co teraz? Może mamy tutaj do tego ciemnego iść? Nie, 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 to było bez sensu. Nie, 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 tam nie możemy iść. Musimy otworzyć te drzwi. Uuu. Znowu korytarz. Coś, to taki dziwny dźwięk. Ktoś za mną jest? Kartka. Ktoś po lewej, prawej stronie. I'm coming for you. Źle to wróży. Wow, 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 wow! Shift to run! A kurde leć! Nie odwracajmy się! Spadaj, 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 spadaj! Ludzie, co to jest za gra? Co teraz? No i co? Jesteśmy w windzie i co? Jedziemy nią. Co teraz? O, jedziemy! Wow, wow, jerunie! Spadamy chyba. Tak, tak, tak. Cholera jasna. Co to jest? Można wyjść? Kurde, znowu korytarz. Ła! Łaź mi stąd! Łomatko jedyno! Co to jest za gra chora? Ja nie mogę, koniec. Słuchajcie, masakra, nie? Co to jest za dziwna chora gra, nie? I loving memory of T-Bag. O! Chomik mu zmarł. Dwa lata se pożył. Ja nie mogę! Co to?